Cześć wszystkim, e, dzisiaj są moje urodziny, właśnie wróciłem z pracy, e, skończyłem dzisiaj dwadzieścia siedem lat, ale ogólnie jestem bardzo szczęśliwy, bo skończyłem dwadzieścia siedem lat w miejscu, w którym od zawsze chciałem mieszkać, czyli w Hiszpanii. Jestem aktualnie w Walencji, jest tutaj niesamowicie i mimo wszystko, że musiałem pójść do pracy w swoje urodziny i że musiałem jakby pracować i, i ten dzień jakby też minął tak nie jak powinien. Nie spędziłem go z rodziną, nie sprzy-, nie spędziłem go z przyjaciółmi, nie miałem imprezy rodzinowej, ale mimo wszystko spędziłem go w miejscu, w którym zawsze chciałem być, y, czyli w Hiszpanii, i jestem mega szczęśliwy, dlatego chciałem po prostu nagrać te wideo dla wszystkich jako takie, jaką, taką, jaką taką motywację, przypomnienie do tego, że wszystko jest możliwe i, i nawet jak jesteście samotni, ale w miejscu, w którym od zawsze chcieliście być, nieważne czy to jest Hiszpania, czy inny kraj, ale jeśli jesteście w miejscu, w którym chcecie być i jesteście szczęśliwi w tym miejscu, tak jak ja teraz jestem szczęśliwy, to, to całkowicie inaczej będziecie na to patrzeć i powiem wam, że naprawdę moje urodziny tutaj to jest coś niesamowitego, od zawsze o tym marzyłem, odkąd byłem dzieckiem i jestem mega szczęśliwy, że w końcu się udało. Naprawdę jest to coś niesamowitego. Jestem mega szczęśliwy. E, ogólnie mm, dzisiaj w restauracji, w której pracuję, jak wybiła godzina dwunasta, wszyscy zaczęli mi śpiewać sto lat. I to też było niesamowite. Tak po prostu popatrzyłem na tych wszystkich ludzi wokół, świat się zatrzymał na, na te kilka sekund i, i tak popatrzyłem, pomyślałem sobie, że wow, że pff, to jest coś niesamowitego, po prostu mieć takie wie-, wielkie marzenie i w końcu to osiągnąć i w końcu, w końcu być w miejscu, w którym zawsze chciałem być. Takie, takie miałem, jakby, jakby się świat zatrzymał na chwilę i spojrzałem na te wszystkie osoby, yy, na tych Hiszpanów, którzy mi śpiewają, na tych wszystkich ludzi i mówię, wow, naprawdę to te, te wszystkie marzenia to nie jest nic trudnego, to jest po prostu ograniczenie, które siedzi w głowie u każdego z nas, bo ja mówiłem, że chcę mieszkać w Hiszpanii, mówiłem każdemu, wydaje mi się, od dziesięciu lat i to tak minimum od dziesięciu lat i powtarzałem to non-stop, że będę mieszkał w Hiszpanii, będę mieszkał w Hiszpanii. I po części Wiele ludzi mi pewnie w to nie wierzyło. Ja, ja sam czasami wątpiłem w to, ale, ale tylko czasami. Większość czasu bardzo w to wierzyłem i, i mocno się tego trzymałem, dzień za dniem, rok za rokiem. Wiedziałem, że w końcu nadejdzie ten moment i, i zdarzyło się ta, tak nagle, że po prostu teraz jak tutaj jestem, to nie mogę w to uwierzyć, że, że faktycznie, faktycznie mi się udało, faktycznie spełniłem swoje największe marzenie. Jestem tutaj w Hiszpanii, w Walencji, wśród Hiszpanów. Hiszpanie przed chwilą mi śpiewali sto lat. Coś niesamowitego, coś niesamowitego, naprawdę już mam wielu przyjaciół, wielu znajomych. Już w wielu miejscach byłem, wielu ludzi poznałem. Hiszpanie to niesamowici ludzie. Ja od dziecka wiedziałem, że ja się odnajdę w Hiszpanii i to nie, i to nie była pomyłka. Miałem przeczucie i to przeczucie się sprawdziło i to jest coś niesamowitego, naprawdę coś niesamowitego. Ja tutaj jestem i ja czuję, że ja tu powinienem być i, i że to jest moje miejsce, bo przed przeprowadzeniem się do Hiszpanii mieszkałem w, w Holandii cztery lata i kompletnie, kompletnie to nie było moje miejsce. Czułem to od momentu, kiedy moja noga tam stanęła na, na tej ziemi holenderskiej. Wiedziałem, że, że to jest po prostu miejsce, w którym będę przez chwilę i od zawsze to mówiłem, że ja chcę stamtąd wyjechać, ja nie chcę tam być, ja w końcu, w końcu stamtąd wyjadę i wyjadę do Hiszpanii. Ale wiecie co? Zrozumiałem, że Holandia była takim kamieniem milowym. Takim kamieniem milowym, które to, to, to musiało się zdarzyć. To musiało się zdarzyć, bo jeśli to by się nie zdarzyło, to może bym był w Polsce i może nie miałbym takiej możliwości, gdzie w Holandii zarabia się w euro, więc miałem możliwość odłożenia, yy, odłożenia euro i po prostu dzięki, dzięki, w sumie dzięki Holandii, dzięki pracy w Holandii, dzięki temu, że tam się zarabia w euro, mogłem przeprowadzić się tutaj i mogłem właśnie mieć pieniądze na start. Mi się wydaje, że w Polsce długo bym musiał pracować i długo oszczędzać, żeby, żeby tak po prostu sobie z dnia na dzień y, przyjechać do Hiszpanii i mieć, mieć powiedzmy miesiąc y, takiego spokoju, gdzie pieniądze są na koncie i nie ma problemu. Dlatego, dlatego cieszę się, że, że w końcu udało mi się, w końcu powiedziałem stop. Wróciłem z urlopu, pamiętam, yy, i rzuciłem wypowiedzenie i tak oto tutaj jestem. I to jest przestroga dla wszystkich, że to jakby nie przestroga, tylko bardziej motywacja, że jeśli macie jakieś duże marzenie w głowie, to nie myślcie za dużo, nie myślcie za dużo, tylko po prostu rzućcie wszystko i co będzie, to będzie. I co będzie, to będzie, bo ja po prostu jak przyjeżdżałem, jak jakby nie przyjeżdżałem, tylko jak się zwalniałem w Holandii, to nie wiedziałem, co mnie czeka. Nie wiedziałem, czy mi się uda, Wierzyłem w to bardzo, że mi się uda, wierzyłem w to, ale nie wiedziałem, co tak naprawdę mnie czeka. Czy ja tu przyjadę, czy faktycznie będę mieć pracę, czy tak dalej. Nie wiedziałem nic, poza tym, że powiedzieli mi po prostu na rozmowie jakiejś tam kwalifikacyjnej, że mogę przyjechać za miesiąc i mogę pracować w gastronomii jako kelner. Ale to było też takie, wiadomo, jak to gastronomia. Każdy, kto pracował w gastronomii, wie, jak to działa, że to z dnia na dzień może być tak, o, dziękuję, nie potrzebujemy cię, do widzenia. Dlatego to było wszystko takie niepewne, ale no rzuciłem wszystko, powiedziałem, dobra, lecę po marzenia i, i co będzie, to będzie, nie? Nie będę, nie będę w końcu, jakby nie będę zwlekał, bo w końcu trzeba, trzeba zrobić ten krok po, po te marzenia i wydaje mi się, że każdy człowiek, każdy z nas powinien walczyć o te marzenia i dążyć do nich, bo, bo to jest najważniejsze. To jest najważniejsze, co może być, żeby po prostu być szczęśliwym i żeby spełniać marzenia, bo, bo gdyby nie marzenia, to byśmy nie mieli celu, byśmy nie mieli celu w życiu, nie mielibyśmy sensu istnienia, a tak, a tak możemy się spełniać na każde możliwe, na każde możliwe jakby strony, drogi. I właśnie tego życzę każdemu z was, żebyście, żebyście się spełnili, żebyście spełniali swoje marzenia i żeby nawet jak macie samotne, samotne urodziny, jesteście gdzieś sami i spędzacie je, te, spędzacie urodziny sami, to, to żebyście spędzali, spędzali je, ale szczęśliwi i z uśmiechem na twarzy, ok? Bo to jest najważniejsze. Ja dzisiaj akurat w lodówce miałem Desperadosa i powiedziałem sobie, że przychodzę w moje ulubione miejsce, jakim jest dach, dach nad moim apartamentem, nad moim mieszkaniem. Jest to moje ulubione miejsce, jest tu cisza, spokój, są piękne widoki, można się wyciszyć, można, można dużo przemyśleń sobie zrobić i, i fajnie, fajnie, fajnie mi się tu spędza czas po prostu. Powiedziałem sobie, że przychodzę i po prostu też ma, was motywuję do tego, żebyście, żebyście działali i bardzo, bardzo, bardzo chcę usłyszeć historię od was, że wam się udało, że zrobiliście to, bo nie robię tego dla siebie, tylko chcę was jakby zmotywować tym, chcę zmotywować was moją historią, bo moja historia jest bardzo prosta. Ja po prostu to zrobiłem, po prostu wyszedłem ze strefy komfortu i powiedziałem, że chcę, że chcę być szczęśliwy, że chcę spełniać marzenia. I o to w tym chodzi, o to chodzi w życiu. Nie patrzcie na innych, nie patrzcie na, na, na jakieś tam ograniczenia, tylko patrzcie na to, żeby być szczęśliwym, żeby się spełniać.
Bo ja jestem tutaj, kończę dwadzieścia siedem lat. Myślałem, że, że to nastąpi szybciej, ale i tak jestem szczęśliwy, że w końcu to nastąpiło i, i jestem po prostu spełniony. Jestem zmęczony strasznie, ale jestem spełniony i tak sobie, tak sobie pomyślałem, że naprawdę dwadzieścia siedem lat kończę w Hiszpanii, w miejscu, w którym zawsze chciałem być. Coś pięknego. Coś pięknego. Teraz nic, tylko spełniać kolejne marzenia, bo o to chodzi, o to chodzi w życiu. Dlatego dzisiaj piję za moje zdrowie i za wasze zdrowie. Chcę, chcę, żebyście byli szczęśliwi, tak jak ja teraz jestem szczęśliwy. Zdróweczko, za wasze szczęście. A ja sobie teraz się położę i pooglądam gwiazdy. Pa, pa, trzymajcie się.